O, jest! Witam szanowne grono graczy. Nie, odleciał mi, nie! Tam był goblin. Moi drodzy, witam. Kharazim jest w grze. No i będziemy nim dziabali. Ja już sobie raz nim zagrałem. Zagram sobie też drugi raz na szybkim meczu. No i powiem wam, że jest naprawdę fajnie mobilny. Lubię go. Zdecydowanie go lubię. Jeżeli chodzi o ranking, jeszcze nie rozpocząłem gry rankingowej. Zobaczymy, jak to będzie. Poczekam chwilę, może wieczorami w nocy pogram. Na razie to będzie jeden wielki miszmasz, ale zdecydowanie zachęcam do gry. No i to, szybki meczyk. Zobaczymy, kogo nam wybierze i lecimy. Grałem, moi drodzy, na smoczych włościach. Teraz muszę się zastanowić, jaką ścieżką podążać, bo mamy oczywiście ścieżkę transcendencji, leczącą, żelazne pięści, dips i olśnienie. Tak więc przeglądnijmy sobie, z kim gramy. Wala na Zibo i Dan Arthas, czyli musimy iść w sumie healem. No dobrze. Dobrze, nie ma problemu. Jak wiecie, teraz mam takie zadania na zasadzie, że zabij 50 goblinów, dostaniesz więcej golda i tak dalej. Więc pierwszy raz gram transcendencją, szczerze mówiąc. Chociaż się zastanawiam, czy przypadkiem nie wziąć olśnienie po to, żeby mieć cały czas manę. Więc spróbujmy taki setup wziąć, zrobić, że ja zagram sobie olśnieniem, że nasze ataki dadzą nam manę. Ja będę mógł cały czas leczyć tą osobę, która jest przy mnie. Może takie wyjście jest troszkę lepsze. Zobaczymy. W szczególności, że ja będę mógł cały czas być tutaj i pilnować, prawda? Tak więc zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Gramy. Gramy, moi drodzy, ja się troszkę zmniejszę. Ja jestem najmniej istotny tutaj. Proszę was bardzo. Tak więc... Kiri, kiri! Widzę mnicha. Popierdzielę tam na swoim. Prawda jest taka, że ja mam leczyć. Oczywiście się bić, żeby mieć więcej many. O właśnie. W ten sposób.
Prastare kapliczki niedługo się otworzą.
Bach, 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 bach.
Przejmijcie nad nimi kontrolę i uwolnijcie smoczego rycerza.
Heal. No i właściwie mamy cały czas manę, więc dopóki oczywiście atakujemy. Heal. No, powinienem atakować tamtego gościa, no ale trudna sytuacja. No teraz naprawdę w tych szybkich meczach to sami mnisi będą grali, tak więc wiecie, jak to jest, prawda?
Szybko, aktywujcie kapliczki i zdobądźcie moc smoka.
<laughs> Wiecie, wiecie. Muszę się wycofać, bo ja mam dość mało życia. Weźmiemy sobie tutaj buffa. Leczymy ją. No, mamy zasięgową. Dajesz, dajesz. Ja się wystawiam, ty walisz.
O, rany. Że mamy tutaj jeszcze jakiegoś gościa. Trudna sprawa z tym biciem przeciwników, jak widzicie. Bo oni się cały czas, ale dosłownie cały czas tutaj leczą. Musimy troszkę many dorwać. Bardzo fajnie.
Cóż, to było całkiem zabawne.
Bardzo fajnie, przejmujemy. Ładnie.
Dwóch zabitych.
Dobra, ja wykorzystam moment i się wycofam. No i teraz tak, znak leczący. Myślę, że weźmiemy sobie bardziej tarczę. Nad znaku leczącego będziemy mogli sobie na gościa wrzucać. A tarcza jest naprawdę niezła, jeżeli chodzi o naprawdę szybkie wyjście z sytuacji. Podchodzimy do gościa, czy doskakujemy do niego i dajemy mu po prostu tarczę. Oj. Zaraz będą mieli tutaj. No to ja idę na górę w takim wypadku. Jest tu dwóch broniących. Idziemy na górę. No smok nie jest nigdy łatwy, powiem wam. Never ever. Wykorzystam tą naszą tarczę teraz. Jak będzie chciała nas dobić, to tarcza nas ochroni.
Dobra walka.
Dobrze, wzięliśmy to. O, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Niesamowite. Tarczka, leczenie. No i mamy smoka, bardzo ładnie. Jeszcze tutaj sobie podbijemy trochę many. Smok tu do nas przybył. Come on, come on. Leczenie. O! Cześć. <laughs> Ktoś nam przysłał paczuszkę. No to jest, no to jest twardziocha. Dobra, tchnienie nie leczy ponownie. To nam się bardzo przyda. No, rozwalmy chociaż bramę, moi drodzy. Mamy bramę, leczenie. Mamy, bardzo dobrze. O, ładne to było ładne. Leczymy ponownie.
Zabójczy. Dwóch zabitych. Trzech zabitych.
No, to muszę się wycofać. O, właśnie. Ten odskok jest naprawdę fajny, że można do przeciwnika, jak i do alucha, powiem tak, doskoczyć. Więc okej, leczymy naszego mistrza. Bardzo ładnie. Bach, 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 bach. Bach, bach. Podejdę do niego, ale leczę go.
Dobrze, naprawdę dobrze. Okej, teraz szybkość ataku. Bijemy. Leczymy go. No i rozwaliliśmy praktycznie cały fort. Niesamowite, że tutaj nikt nie przyszedł. Wręcz niebywałe.
Fort zniszczony.
Naprawdę, w tym etapie gry 5:25 to jest... Wow. Okej, może uda nam się jeszcze rozwalić tutaj, bo widzę, że mam 10. poziom. Oni mają 7. Może przydałoby się rozwalić tych gości. Zobaczymy, jak nam będzie szło samemu. Musimy bardzo szybko wyeliminować tego maga. I będziemy może walczyć na takiej samej zasadzie jak zawsze, jak ja to robię. Innymi słowy, wyjdziemy sobie naprzeciw. A musimy mieć więcej miejsca. I będziemy atakować tego po zewnętrznej stronie. Dawać sobie. Illidan, mógłbyś tu podejść? No dobrze, to będziemy testować na sobie tak totalnie. Ja to będę <laughs> demolował. W sumie jakby się tak zastanowić, jakbyśmy mieli leczenie, transcendencję, to byśmy to zrobili.
Uwolnijcie smoczego rycerza i urządźcie bogom krwawą łaźnię.
Tylko no długo czasu to zajmuje, prawda? Dobra, ja to wezmę. Oni pomogą w puszu. Puszu, puszu. Ale mamy już erki, więc chyba tym razem ten smok będzie jeszcze prostszy do zgarnięcia. Tak więc lecimy na mida. Lecimy zdecydowanie na mida. Tak jest. Tutaj jest, ogarniałem temat. Tutaj ją spróbujemy rozwalić tym siedmiostronnym uderzeniem. Albo po prostu weźmiemy smoka, prawda? O to nam chodzi. No i mamy smoka, lecimy. Lecimy midem. Staniemy sobie tu z boku. Tak właśnie w taki sposób. Wtedy tu podpadniemy tą panią. Rozwalimy to, rozwalimy to. Zdecydowanie tanka trzeba wykopać, ale nie udało nam się, tylko zabijemy. Skupimy się na tank do ewakuacji, wynocha. Dobra, szarżujemy. Niech oni się zajmą sobie tam. Zajmą się sobą. <laughs> Oni już zdobyli 10. level. Dość szybko.
Wróg zabity. Pozostali w same gruzy.
Dobrze, bardzo ładnie. Teraz idziemy na dół. Idziemy od tej strony. Jak najwięcej rozwalić. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj takiego Mr. Nazebo. Bach, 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 bach.
Wróg zabity.
I żyje. Dobra, zmniejszymy sobie...
Cóż, to było całkiem zabawne.
<laughs> To właśnie. Premię do szybkości ruchu. No. Damy mu. Jemu dajemy premię do szybkości. I sobie.
Wróg zabity.
To jest bardzo fajna sprawa. Leczymy. Ciach, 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 ciach. Widzicie, on jest naprawdę mobilny. I fajna sprawa, bo jak go do gościa teraz doskoczę. No, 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 ten zasięg jest taki. O właśnie. Ja mu szybkość ataku, to jest mega. Dałem mu tarczę. 2 sekundy, stary, jestem przy tobie. Heal.
Zabójczy cios.
Ach, uciekł od mojego drugiego heala. Ale ludzie muszą się nauczyć, że dwa heale będę miał.
Wspaniale.
Można też poinformować graczy, z którymi gracie, że macie dwa razy heal, prawda? O, widzicie, drugi też jest niezły. No i dobra, no to co, puszujemy dalej. Okej. Dobra, jedno rozwalone. Okej, siedmiostronne. Leczenie! Drugie leczenie! Nie udało się uleczyć tamtego Illidana. No, bardzo fajnie wskoczyłem tam na wale. Okej, ja myślę, że moglibyśmy zrobić te kampy. Tutaj leczenie do mnie, poproszę. Jedno leczenie, drugie leczenie. Dobra, fajnie. Oni się tu będą wrzucać na nas. Ktoś chce heala?
Smok budzi się ze swej drzemki. Uwolnijcie jego potęgę.
Dobra, myślę, że to jest czas, żeby przejąć tak naprawdę te kapliczki. Myślałem, żeby zrobić bota jeszcze, ale będę prawdopodobnie musiał to bronić. Oho, będę musiał. Jakieś stworki gdzieś tu są? Nie ma? <laughs> O, jest Illidan! Okej, weźmiemy sobie to. No, niepotrzebnie, niepotrzebnie. Pierwszy zgon. No, sorry, Illidan. Ja zlamiłem tym razem. 28 tysięcy heala. Johanna Harazim tu ma 19 tysięcy, czyli zdecydowanie więcej mamy leczenia od niego. Co ja tu w ogóle wziąłem? Zwiększa skuteczność leczenia tchnieniem niebios 10% za każdego bohatera w zasięgu zużycia zdolności. To jest całkiem fajne na teamfightach, powiem wam. Tutaj mamy tchnienie niebios, usuwa efekt wyciszenia, to też jest bardzo dobre.
Wróg zniszczył fort.
Wyciszenie, oślepienia, spowolnienie i w ogóle. No, <clears throat> ja mam 10 sekund dyspensy. Ale już do was idę, już do was idę. Tu jest walka, walka, Mazebo, walka.
Oj, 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 oj. On się jakoś tak schował, nie wiadomo dlaczego. Staza, widzę, ale on nie przetrwa tego. Dobra, idziemy im pomóc.
Dobra walka.
Patrzcie, patrzcie, jak szybko on się teraz porusza. Trzymajcie się mnie. No ładnie, ładnie, ładnie to leczenie wychodzi. Dobra, teraz trzeba iść na mida. Zabić głupca, powiedział Karazim. Ewa, to nie był Karazim, to był Arthas. <laughs> Karazim jest taki bardzo pokojowy. O, tu mamy. Ale idę na midem. Albo nie idę midem, idę do nich. Idę na topa. Scooby-Doo-Bidu. Dobra, jak nas obskoczyli, to nie ma sensu z nimi walczyć. Po prostu się ewakuujemy na mida. Tak najlepiej to jeszcze iść na topa, szczerze mówiąc, bo będzie jeszcze dalej. Oni będą musieli za nami biegać. Poszedł. Karazima tutaj chciałem mordować. Ale nie wyszło mi to, wykop mi nie wyszedł. Dobra, to idę na dół. Mam tutaj wsparcie jeszcze całej masy stworów. Tak więc szybko sobie to rozwalimy. Będziemy atakowali. Brzdęk. Teraz spróbujmy coś uczynić. Ciężko cokolwiek zrobić, szczerze mówiąc. Dobra. Ale możemy nadal, myślę, szarżować. Zobaczmy, jak bardzo sobie poradzimy. No nie, musiał się ten pokazać. W momencie użycia.
Cóż, to było całkiem zabawne.
Ładnie. Dobrze to nam wychodzi, powiem wam. Może nie jakieś super rewelacyjnie, ale jest okej.
Wroga twierdza padła.
Ta mana jest całkiem fajna, bo mamy cały czas pełny zbiornik. Ale myślę, że właśnie to jest zastanawiające, czy lepiej transcendencję brać, żeby się w pełni leczyć, czy nie. Ale to trzeba będzie po prostu potestować, jak to nam wyjdzie. Ja myślę, że rzucanie się na core w tym momencie nie jest dobre. No dobra, nie mamy wyjścia, rzucili się na core. Ale byśmy ją zabili.
Zabójczy cios.
Co tam mamy? Targnięcie. Będzie bardzo dużo ciosów.
Okej, dostajemy buffa, dostajemy leczenie. Rzucamy się na nich. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ach, ta transcendencja.
Nie żyje.
No. Nie transcendencja, się dostanę uderzenie, naprawdę sporo. No, <laughs> chciałem napisać, że za szybko, ale 39% już leży. Tak więc całkiem okej. Care, napiszę im, bo oni mogą w tym momencie troszkę odbić. Jednak, ale to fajnie, że kolesie
Nie przebieraj się
działają. Oni będą chcieli przyjąć smoka, będzie 39 sekund, 38 sekund. Jesteśmy poza, tak więc mają sporą szansę. O, widzicie, jak pięknie. Staza do tego pana nie jest za dobra, w mojej ocenie. On nie ma jakichś takich większych ucieczek. Tak więc dał się złapać. No dobra. My wchodzimy za 16 sekund. Tutaj Nazibo i Wala ostro walczą na topie, bardzo dobrze.
Smok czeka na bohaterów. Uwolnijcie go i zniszczcie swego wroga.
Niech bronią jednego punktu. Zdecydowanie obrona jednego punktu jest lepsza niż zejście na górę i dół. Przynajmniej wyczyszczą, popchną trochę te mopki do przodu, a my już jesteśmy. Ok. A więc ja się wybieram na bota. Z prostego względu. Może popełnię błąd i pójdą wszyscy do góry. Chociaż wątpię, chociaż nas nie było dość sporo. Okej, coś zaczyna się dziać na topie. Ja przejmę to i szybko do nich pędzę. Come on, come on, come on, come on. Jeśli akcja rozegra prawdopodobnie na midzie. Albo niech oni ich tam pchają, a ja wezmę smoka. Biorę smoka, biorę, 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 biorę. I wziąłem. Znowu w życiu mi nie wyszło. O tak.
Dobra walka.
Okej, idziemy. Dobra, wrócimy. Ten smok jest teraz bardzo mocny, szczerze mówiąc.
Twierdza przestała istnieć.
Podjedziemy sobie. No i to jest już kwestia wykończenia imprezy. Ładnie ja tak podpalę jeszcze.
Wróg zabity.
Bardzo fajnie. GG well play. Tak więc powiem wam, że jakie wrażenia z takich pierwszych gier. Gość jest bardzo mobilny, to już na pewno wiecie.
Zasłużyliście na to zwycięstwo, bohaterowie.
Zastanówcie się, czy jest lepiej wziąć jednak manę niż leczenie, bo cały czas jesteście na polu bitwy właściwie. Jesteście perpetuum mobile, leczycie się w kółko. Z tego co zauważyłem, podwójne leczenie jest naprawdę mocne. Opłaca się to zrobić, opłaca się to zmontować. Jeżeli popatrzymy sobie jeszcze na talenty gościa, to może za chwilkę, takie są współczynniki. To tam jest dużo opcji do wyboru, jeżeli chodzi o zabójcę. Można spróbować robić takie miksy, jeżeli oczywiście mamy healera, bo my jako off-healer I zadajemy troszkę obrażeń. Tak więc żelazne pięści testowałem i powiem wam, że to jest naprawdę mocny dips. Mocny. Jeżeli potraficie się dobrze poruszać, dobrze skakać do stworków, wycofywać się, w odpowiednim momencie atakować, to jednostronne uderzenie jest naprawdę niezłe, a żelazne pięści 100% obrażeń to dużo daje, w szczególności jak zrobimy build na przyspieszenie. W sensie chodzi mi tutaj, że wasz szybki pięści furii po prostu działają dłużej. To jest naprawdę niezłe. Szybko wam wchodzą obrażenia. To jest naprawdę dobre. Jeżeli chodzi o oślepiającą szybkość, to to również jest bardzo ciekawa opcja, bo macie 3 ładunki do skoku. Czyli zawsze możecie, może nie zawsze, ale w większości wypadków możecie odskoczyć, uciec. Mobilność zawsze górą, zawsze była i zawsze będzie. Tak więc myślę, że to będzie wszystko na dzisiaj. Jeżeli chodzi o wytchnienie, to ja tutaj tego nie wziąłem. Miałem niby zrobić healera w tym meczu, prawda? Ale nie wziąłem tego wytchnienia z tego względu, że bardzo trudno tak naprawdę je wykorzystać. Ale i tak healerzy będą to brali, bez problemu. Bo zdecydowanie 3 sekundy podczas teamfightu musimy być bardzo skupieni na naszych towarzyszach. Jeżeli zejdzie żywotność bardzo nisko, to wtedy to rzucamy i ratujemy mu życie. Później mamy na to 5 sekund czasu, tak więc całkiem nieźle. Więc to wszystko na dzisiaj. Dziękuję wam za uwagę i na razie trzymajcie się, powodzenia w meczach rankingowych. Zdecydowanie. Hej.